Polska. Kraj opętany srogą zimą. Kraj, w którym topnieją lodowce, a rtęć jakby zamarzała w termometrze. To dość dziwne, bo za oknem budzi się słońce, które z każdą kolejną godziną wznosi się coraz wyżej, rzucając na puste ulice promienie nadziei. Czym więc jest ta zima? Zimę? Zimę w tym kraju reprezentuje społeczeństwo. Chłodne, ponure i martwe w środku. Jednak mimo wszystko wierzę, że jest jakaś droga ucieczki. Wierzę, że mimo iż zostałem owładnięty przez tą krainę, jest jeszcze jakiś ratunek. Wierzę, że wyrwę się z kraju wiecznej zmarzliny.